Jako samorządowcy rozmawialiśmy wielokrotnie z panem Borysem Budką i wiemy, że jego najważniejszymi rzeczami, które będzie chciał wprowadzać w życie jako nowy lider, to przede wszystkim, tak jak my wszyscy mówimy, to co my robimy jako samorządowcy, to wyjście po prostu do ludzi, ale to wsparcie dla samorządów, co jest bardzo ważne. Dzisiaj w obliczu tego, co wszyscy wiemy, zbyt małego finansowania albo ogromnych problemów samorządu, które mamy ze strony obecnie rządzących, ta deklaracja, że to będzie ogromne wsparcie dla samorządów, dla, dla prezydentów, wójtów, burmistrzów, starostów, ale po prostu dla mieszkańców, bo my jesteśmy przedstawicielem, przedstawicielami naszych mieszkańców, jest ogromnym, bardzo ważnym argumentem do tego, żeby pana Borysa Budkę poprzeć i to dzisiaj właśnie czynimy.
Organizacja.
Chciałbym powiedzieć,
Jestem bardzo wdzięczny naszym samorządowcom z województwa śląskiego, z każdego subregionu, którzy dzisiaj mnie wspierają, bo wychodzę z bardzo prostego założenia, że należy otaczać się ludźmi, którzy są lepsi od siebie w tym, co robią. Dobry lider jest liderem właśnie dlatego, że potrafi wykorzystać potencjał ludzi lepszych od siebie w swoich dziedzinach. Właśnie nasi samorządowcy, prezydenci, burmistrzowie, starości pokazują, że żeby zdobywać poparcie, trzeba wychodzić ponad ustalone schematy, trzeba wychodzić i być wśród ludzi. Dzisiaj samorząd czekają bardzo istotne wyzwania. Finansowanie, kompetencje, o tym wszystkim rozmawiamy również w parlamencie, ale najważniejsze, byśmy Platformę budowali od dołu, byśmy budowali na sprawdzonych ludziach, którzy swoją codzienną, ciężką pracą pokazują, jak osiągać sukcesy. I ta nowa Platforma Obywatelska, ta platforma skuteczna, profesjonalna, będzie opierała się na jednym z filarów, właśnie na ludziach samorządu. Jako